Dzień dobry Państwu, króluj nam Chryste. W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat prześladowanego Kościoła i nie bez powodu zatytułowałem film I Ty możesz pomóc prześladowanemu Kościołowi, prześladowanym chrześcijanom. Jeszcze zanim przejdę do mm, omawia- omawiania konkretnie, w jaki sposób możemy pomagać prześladowanym chrześcijanom, to powiem, dlaczego postanowiłem nakręcić ten film. Po pierwsze, jestem chrześcijaninem, kocham Boga i cieszę się, że mogę żyć w takim kraju jak Polska, gdzie mogę iść do kościoła i mam pewność, że nikt nie wrzuci tam granatu, nikt nie wbiegnie tam z karabinem i nie zacznie strzelać. Mogę posiadać Biblię, mogę ją czytać, mogę ewangelizować innych ludzi, mogę celebrować różne chrześcijańskie święta, nawet niektóre z nich mam wolne i bardzo to doceniam i dziękuję Panu Bogu za to, że, że tak jest. Niestety nie wszyscy chrześcijanie mają to błogosławieństwo, jakie my mamy. I wiecie, bardzo mnie drażnią historie, bardzo mnie smucą historie chrześcijan z różnych państw, z Korei Północnej, z Indii, Pakistanu, Nigerii, Egiptu, Arabii Saudyjskiej, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Są to straszne historie. Ja nie jestem obojętny na los tych ludzi i cieszę się, że mogę tych ludzi wspierać, a w jaki sposób można to robić, o tym za chwilę powiem. To, że Kościół jest prześladowany, to nikogo nie powinno dziwić. Biblia, Słowo Boże nas o tym informuje. Sam Jezus Chrystus w Ewangelii Jana powiedział w piętnastym rozdziale, dwudziestym wersecie: Pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Pan Jezus wyraźnie powiedział, że e, chrześcijanie będą e, prześladowani. Wiecie, i statystyki są e, przerażające. Wiecie, w tej chwili czytam e, taką książkę jak Czarna Księga Prześladowań Chrześcijan w świecie. E, co prawda nie jest to książka pisana do końca e, z chrześcijańskiego punktu widzenia, z punktu widzenia człowieka wierzącego, ale opisuje historię chrześcijan w różnych regionach świata, opisuje przyczyny prześladowań i tak dalej, i tak dalej. Warto ją przeczytać. I statystyki są zatrważające. Szacuje się, że w ostatnich stu latach z powodu wiary zabito więcej chrześcijan niż przez dziewiętnaście wieków od początku powstania chrześcijaństwa. Te dane są przerażające, te dane są straszne. A teraz przejdźmy do konkretów. W jaki sposób możemy pomóc prześladowanemu Kościołowi, prześladowanym chrześcijanom? Oczywiście możemy się modlić, każdego z Was zachęcam do modlitwy. Oczywiście możemy też na portalach społecznościowych, na Twitterze, na Facebooku i tak dalej, i tak dalej zamieszczać informacje o prześladowanym Kościele, prześladowanych chrześcijanach. Ale co możemy zrobić jeszcze? Nie wiem, czy wiecie, ale są organizacje również w naszym kraju, które fachowo zajmują się pomocy prześladowanym chrześcijanom. Ja znam trzy organizacje. Jest to Open Doors, Głos Prześladowanych Chrześcijan i Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Te dwie pierwsze organizacje są to organizacje protestanckie, a ta ostatnia jest organizacją katolicką. I te organizacje udzielają pomocy, jakiej potrzebują prześladowani chrześcijanie. Ale też, żeby te organizacje mogły pomagać, to potrzebują wsparcia finansowego. Słuchajcie, wystarczy, że wejdziecie na stronę internetową tych organizacji, tam są numery kont i każdy z Was może dokonać przelewu. I wiecie, słuchajcie, to nie muszą być jakieś wielkie kwoty, chociaż jeśli kogoś stać, to oczywiście zachęcam do tego. Ale można co miesiąc wysyłać na przykład dwadzieścia złotych. Myślę, że nie jest to jakaś powalająca kwota, ale tak wysyłana co miesiąc, to jednak będzie jakieś wsparcie dla potrzebujących ludzi. I myślę, że gdyby każda osoba, która obejrzy ten filmik, postanowiła przesyłać te dwadzieścia, trzydzieści złotych co miesiąc, to już uzbierałoby się na jakąś konkretną pomoc. Najwięcej tutaj będę mówił na temat organizacji Open Doors, ponieważ najbardziej śledzę działania tej właśnie organizacji. Wchodzę na ich stronę internetową, jeśli są jakieś akcje, gdzie pomagają prześladowanym chrześcijanom, promuję te akcje, biorę też w nich udział. I w jaki sposób najpierw, no, w jaki sposób te organizacje pomagają fachowo. Mam znajomego, brata w wierze, który też pracuje w organizacji Open Doors, odwiedza w Polsce szkoły, kościoły, informując ludzi, jak wygląda sytuacja prześladowanych chrześcijan w konkretnych państwach. Jest to też osoba, która jeździ do różnych państw, gdzie potrzebna jest konkretna pomoc i on jako pracownik tej organizacji udziela tej pomocy. I wiecie, potrzeby są bardzo, bardzo różne. To mogą być potrzeby materialne, na przykład lekarstwa, ubrania dla dzieci, komuś potrzeba zapewnić dach nad głową, więc organizacja tutaj pomaga, wspiera prześladowanych chrześcijan. Ale co mnie cieszy, Open Doors pomaga ludziom przede wszystkim w taki sposób, że zamiast ryby to dają wędkę. Wspomniana przeze mnie osoba opowiedziała mi kiedyś, nie wiem, nie pamiętam jakie to było państwo, jakie to było jakieś państwo arabskie. Opowiedziała mi pewną historię, która może się w ogóle wydawać taka dziwna dla ludzi wychowanych w naszej kulturze. Mianowicie była pewna kobieta, jej mąż był pastorem i został zamordowany. Wiecie, sytuacja kobiet w wielu państwach arabskich wygląda tak, że no bez mężczyzny nie jest w stanie się utrzymać i nie dość, że przeżyła traumę z powodu śmierci męża, to też straciła źródło utrzymania i w jaki sposób organizacja Open Doors pomogła tej kobiecie, no to może się wydawać śmieszne, ale kupili jej kozę. I w jaki sposób to jej pomogło? Ta kobieta zaczęła sprzedawać mleko od tej kozy. I zaczęła się z tego utrzymywać, zaczęła zarabiać niezłe pieniądze, do tego stopnia, że kupiła kolejną kozę. Zaczęła produkować coraz więcej tego mleka. Jej interes tak się kręcił, że potrzebowała zatrudnić osoby, które też to mleko będą sprzedawać i zaczęła zatrudniać chrześcijanki, które były w podobnej sytuacji jak ona. Organizacja Open Doors też organizuje ludziom różnego rodzaju kursy. Są ludzie, którzy są analfabetami, nie potrafią czytać, to uczą ich czytać, pomagają zdobyć jakiś konkretny fach, konkretny zawód i szkolą ludzi do zawodu piekarza, fryzjera, spawacza i tak dalej, i tak dalej. I ci ludzie, zdobywając ten fach, są w stanie utrzymać siebie, swoje rodziny i to jest piękne. Są ludzie, którzy mają już jakiś fach, ale stracili dorobek życia. Ktoś na przykład jest krawcową, to kupią takiej kobiecie maszynę do szycia, żeby mogła szyć i z tego się utrzymywać, wiecie. To jest naprawdę wspaniałe, co ci ludzie robią, co ta organizacja robi, pomagając potrzebującym. Może to być też pomoc psy-, psychologiczna, duchowa. Wiele chrześcijanek, szczególnie w Nigerii, jest porywanych, jest gwałconych, są zmuszane do małżeństw z muzułmanami.
Udaje im się uciec i wiecie, te kobiety przeżyły traumę, trzeba je wesprzeć psychicznie, duchowo i udzielana jest im taka pomoc. Udzielana jest pomoc dzieciom, sierotom, które na przykład na, na własne oczy widziały śmierć rodziców i to jest przerażające. Ale do tego potrzebne są też środki, do tego są potrzebne finanse i każdy z Was może wspierać finansowo tego rodzaju inicjatywy. Inną akcją właśnie, jaką organizuje Open Doors, to może być pisanie listów. I co te listy dają? Po pierwsze, jeśli mamy na przykład chrześcijanina w jakimś państwie, w więzieniu, zamkniętego tam z powodu wiary, to po pierwsze ta osoba nagle jest zbudowana duchowo, zbudowana psychicznie, że jest ktoś na świecie, kto się tą osobą interesuje, że są ludzie, którzy się za nią modlą, że los tej osoby nie jest obojętny. Wiecie, to może być <laughs> nawet tak, że dana osoba nie wie, gdzie, nie będzie wiedzieć, gdzie Polska leży, a nagle otrzymuje list z Polski. Wiecie, to jest bardzo wspaniały gest dla tych, dla tych ludzi. I co jeszcze? Listy są informacją nie tylko dla więźnia, ale to, że tym więźniem się interesują ludzie na świecie, otrzymują taką informację władze więzienia i władze państwowe. I nagle władze danego państwa chciałyby zabić taką osobę, pozbyć się jej, ale wiedzą, że cały świat patrzy. O, opinia publiczna może zrobić tutaj niezłą zadymę, niezły szum, jeśli dana osoba będzie skrzywdzona czy zabita i mają problem, co zrobić z taką, z taką osobą. Wiecie, mogą być nawet sytuacje, że te listy do danej osoby nie, nie dojdą, ale władze więzienia, władze państwa będą mieć jasną e, informację. I na przykład organizacja Open Doors organizuje akcję pisania listów. Na ich stronie znajdziecie informacje, jak można to robić. To mogą być również petycje. Petycje też mają siłę. Każdy z nas może się podpisać pod petycją. Co za problem? pięć minut roboty. Możemy też podsyłać te petycje innym. I tutaj słuchajcie, jeśli się jednoczymy, to chcę wam powiedzieć, że Kościół Jezusa Chrystusa naprawdę ma siłę. Jeśli zjednoczony działa w jakimś konkretnym celu. I ja tutaj podam klasyczny przykład Asi Bibi. Myślę, że wielu z was ją kojarzy. Była to pakistańska kobieta. Prosta kobieta, mająca męża, mająca dzieci. Nie była jakimś szczególnym w swojej społeczności. Została oskarżona o rzekome bluźnierstwo przeciwko Mahometowi i początkowo skazano ją na karę śmierci. Jej sprawa została tak nagłośniona w mediach. Chrześcijanie, i nie tylko chrześcijanie, ale chrześcijanie też zaczęli tak sprawę nagłaśniać. Oczy całego świata były zwrócone na tą kobietę. I nagle władze Pakistanu zaczęły mieć tutaj poważny problem. No, mamy wykonać karę śmierci, czy nie mamy wykonywać? No, jak wykonamy tą karę śmierci, no to e, zaczną się różnego rodzaju e, problemy. Ta kobieta przeszła przez lata ciężkiego więzienia długą batalię sądową, z której wyszła zwycięsko. E, dzisiaj ta kobieta wraz ze swoją rodziną e, zamieszkuje e, Kanadę. Ale dlaczego się udało? Bo los tej kobiety nie był nam obojętny. Bo wszyscy nagłaśniali jej sprawę, wszyscy się o nią dopominali, wszyscy się za nią modlili. Sprawa była bardzo nagłośniona w mediach. I jeśli właśnie tutaj będziemy tak działać, to naprawdę e, możemy zdziałać wiele dobrego, możemy ocalić wielu ludzi. E, ale to musimy się wszyscy zjednoczyć. Musimy działać razem. Wiecie, ta kobieta, no tak po ludzku, no, jakie ona miała szanse? Nie była nikim majętnym, nie miała jakiegoś statusu społecznego. Gdyby nie nagłośnienie tej sprawy, to y, prawdopodobnie dzisiaj by nie żyła. Y, I y, w ten sposób możemy właśnie pomagać prześladowanym chrześcijanom. Każdego z Was zachęcam do tego. Jeśli są jakieś inicjatywy związane z prześladowanym Kościołem, z prześladowanymi chrześcijan, chrześcijanami, wspierajcie je. Jeśli na przykład pan Witold Gadowski nagrywa film o, o prześladowanych chrześcijanach, potrzebne są do tego pieniądze, przelejcie te pieniądze na, na konto. I mam nadzieję, że Ciebie, szanowny widzu, zachęcę do, zachęciłem do wspierania prześladowanego Kościoła. Tutaj jeszcze przy okazji zrobię taką reklamę, mianowicie organizacja Open Doors, o której mówiłem, na swojej stronie internetowej ma pewne formularze. Można je wypełnić i za darmo, a właściwie na koszt tej organizacji będziecie mogli otrzymywać tego rodzaju czasopisma opisujące sytuację prześladowanych chrześcijan w różnych państwach. I są to Historie również smutne, gdzie słyszymy o osobach w więzieniach, o osobach, które przeżyły straszne traumy. Ale są to również historie wspaniałe, podnoszące na duchu, historie nawróceń, historie tego, jak udzielono pomocy konkretnym ludziom. I wy również do tej pomocy możecie się przyczynić, do czego was zachęcam. Zostańcie z Panem Bogiem.